Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy test. Zupkę chińską będę jadł. Taką. To jest vifon Złoty Kurczak. Zupa błyskawiczna o smaku kurczaka. Tak jest napisane. Każdy, każdy Polak to jadł, ale to nie jest z Polski, się okazuje. Jest to z Wietnamu. Kraju, który jest znany z Saigonek i w, ze spuszczenia w pierdolu Amerykanom. Jak ten wpierdolili Amerykanom, to sobie stwierdzili, że podbiją też Europę i nie wiem, udało się w Polskę podbić. I mają monopol na zupki chińskie w Polsce.
Znam Chinkę, Ciku Cikulinkę, jej matkę Ciku Cikulatkę. W Polsce żyją, nie jest to przypadkiem. Za chlebem przypłynęły kiedyś statkiem. Albo może samolotem. Ale chyba miałem nie o tym. Tak w ogóle to są z Wietnamu.
Ale nie, nie będziemy testować tej zupki samemu. Są z nami nasi przyjaciele, mo, moi jedyni przyjaciele. Jest Picasso po udarze. Może nie myśli teraz tak szybko jak wcześniej, ale dalej myśli. A jego myśli... Pomińmy jego myśli. Mamy też Rastamena. Przestań kurwa tyle jarać, jebany kretynie. Ta marihuana ci mózg spali. Tylko oni mnie rozumieją, tylko z nimi mogę porozmawiać. Każdy inny mnie opuścił. Ale zjemy sobie zupkę. Mamy skład, ale nie po chuj czyta skład. I tak wiadomo, że to jest chemiczne gówno, które, które nam skraca życie. Sama, sam makaron wygląda tak.
Nie wiem, po chuj robić tego zupę, jak to można tak wpierdolić i też jest dobra. No, poczęstuj się.
Wieczne odpocznienie racz mój dać, Panie. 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 Wieczne odpocznienie.
To w ogóle to ten, są ludzie, którzy jak robią zupkę chińską, to kruszą ten makaron, nie? Ja się tak zastanawiam, jakim to trzeba być kurwa zjebem, żeby kruszyć makaron w zupkach chińskich. Chyba że się nie mieści w misce, to wtedy rozumiem. Ale tak to trzeba być kurwa upośledzonym umysłowo, ja pierdolę.
Hoće se gospodin predstaviti?
Drugović Rade.
Odakle se radi?
Visanjskog mosta.
Samo malo, samo malo, samo malo.
Šta še ovdje radi?
Čedo, jesi dobar?
Jebi.
Jesi dobar?
Ej, jebi, ja pa nema puno sad.
Spusti ruke dole.
Saški, jesi dobar?
Spusti ruke dole.
Znaš mene?
Ništa malo ne znam. Slušam.
Sad mi se odakle.
Ne znam. Ovaj nešto deset stotina metara tamo.
Kako ne znaš? Ja znam Arab, Mujahidin.
Ili ne?
Čuj sam, šta je ono?
To je.
Obi tebi ja. Obi tebi, obi tebi, obi tebi, znaš? Obi tebi. Znaš?
Nemoj to vikat ništa, to nisi vikao, znaš.
Ovo ništa ovo, ovo.
Koliko imaš godina? Ima trideset devet godina. Imaš Ima.
Ima slika.
Mój pies postanowił się pobawić zabawką, która hałasuje, gdy nagrywam. Patrz jaki skurwiel. O. No, o tobie mówię, chuju. Drugi się po jajach liże. Dobra, teraz ten. Trzeba czekać trzy minuty, to możemy sobie pogadać yy, o tym, nie wiem, o wszystkim możemy pogadać. O tym, co się dzieje na świecie na przykład. A co się dzieje na świecie? Ludzie w U S A giną, ale to, to normalne, oni tam co chwila giną.
I ten Friz i Wersow ślub biorą i to w kinach będzie, nie? Znaczy wzięli już ślub, ale w kinach jeszcze nie było. Chyba, nie wiem. Dawno w kinie nie byłem. I ten się ludzie oburzyli, że to w kinach będzie, nie? I ja tak sobie myślę, nie? W sumie to chuj, że to w kinach będzie. W sensie to ich wybór, że tak sobie postanowili i czemu inni ludzie się wpierdalają w ich ślub. Nie wiem, ludzie mówią, że monetyzują miłość, ale nie wiem, to jest kurwa ich miłość. Jak chcą sobie to monetyzować, to mogą i tak to robią już od paru lat. Zwłaszcza Wersow chyba. Nie wiem, w sumie nie oglądam ani tego, ani tego. I ten, no, sobie biorą ślub, a ludzie są wkurzeni, a nie wiem w sumie na co czemu się wpierdalają w ich życie. No i w sumie to tyle na ten temat miałem do powiedzenia. Ludzie biorą sobie ślub tak jak są i nie wiem, nie, nie, nie wci na swoich zasadach, ich miłość nie moja. I tak, nie wiem, ich miłość jest poniekąd ich zawodem jednocześnie, jakby nie patrzeć. Pokazywanie ich życia jest ich zawodem, to jest pojebane, ale tak jest. Więc yy, biorąc ślub, oni jednocześnie pracują i zarabiają na tym. W sumie zajebista opcja. Też motyw, że kolejne pokolenie ma sławnego Wiśniewskiego w kolorowych włosach. Mam wrażenie, że to jest taka y, szansa na sukces w Polsce, mieć na nazwisko Wiśniewski i pofarbować włosy na jakiś kolor. Wtedy ludzie ciebie lubią. Tylko zobaczymy, czy ten Wiśniewski też komuś zapierdoli kibel. A w sumie pierwszy Wiśniewski nie wystrzelił karła z prosy. I zupka mi, nam się zrobiła. Tak wygląda. To chyba powinienem wypierdolić, nie wiem. Nie znam się. Co, co sądzicie, moi przyjaciele? Jesteś tak kurwa dzierany, że usiedzieć na dupie nie potrafisz, debilu.
Teraz ten, możemy przejść do wpierdalania. Oceniam na dobre. Zapomniałbym o ważnej rzeczy. Bez chleba to się nie najem. Tylko jest problem, że jedyny chleb, jaki mam w domu, wygląda tak. Chodźcie przyjaciele, bądźcie w kadrze. Teraz możecie mieć takie A S M R jedzenia. Nie wiem, mukbang wam zrobię. Nie wiem, czy w czasie mukbangów się mówi, czy nie. Nie powinno się mówić przy jedzeniu. Ale i tak będę mówił. Się zastanawiam, czy coś jeszcze się dzieje na świecie, ale chyba nie, chyba y, ślub Wersow jest najważniejszy w tym momencie. Nie wiem, jakieś jeszcze drony kurwa rosyjskie były, ale kogo to kurwa obchodzi? Kurwa, Bora Tuski, kurwa ten Nawrocki się kurwa zajmują jakimiś głupotami, jakimiś kurwa Rosjanami, a nie byli nawet na ślubie Friza i Wersow pewnie, ja pierdolę. Co, co tam u was w ogóle, widzowie? Co tam u was? Przeczytaliście coś ciekawego ostatnio, obejrzeliście, przesłuchaliście? Ja ostatnio słuchałem ten nowy singiel Fagaty. To w sumie był chujowy jak reszta singli Fagaty. Nie wiem o czym, nie wiem czemu wam wspominam o tym. Oglądam też sobie taki film teraz, Satan, Satan Tango, nie? I on trwa siedem godzin. I przez siedem godzin oglądam, jak y, wieśniacy z Węgier chleją i tańczą i się bawią, a czasami się nie bawią, tylko kurwią na życie. Ale jak kurwią na życie, to też chleją. Przejebane te życie na Węgrzech, trzymajcie się tam. Jestem ciekaw, jakby to smakowało, jakbym piwa sobie do tego dolał.
A ja nie chcę marnować piwa ani zupki chińskiej. To jednak pieniądze kosztuje, a pieniądze nie fajnie tracić. Ale ten, te zupki chińskie, nie? To powstały dla kosmonautów i takie coś to wymyślił jakiś taki naukowiec pracujący w NASA. A teraz ja, jako taki Polak debil, nie kosmonauta, mogę to sobie teraz wpierdalać i jem sobie jak astronauci. Zajebiste, nie? I później te Japońce i Koreance i inne Azjaty sobie to przejęły, bo to jest tańsze niż ich jedzonko. Bo u nich drogo jest, bo u nich w góry i jak są góry, to ciężej się hoduje jedzenie. Ciężej zwierzątka i roślinki, nie? Wiecie o co chodzi. Dlatego teraz se wpierdalają zupki chińskie, bo tanie. Yy, wszystkie informacje zawarte w tym filmie mogą być zmyślone, bo nie robiłem researchu, bo mi się nie chciało tego. Nie wiem, albo ktoś mi to powiedział, albo gdzieś to usłyszałem. Generalnie, generalnie ta zupka jest spoko, ale jest trochę zasłona, ale to możliwe, że to dlatego, że moje łzy wpadły do tej zupki. W ogóle motyw mukbangów jest dziwny, ludzie oglądają, jak ludzie wpierdalają jedzenie. W sensie możecie sami sobie wpierdalać jedzenie, nie musicie patrzeć, jak ktoś inny to robi. Tak samo z gameplayami, samo, samo oglądacie, jak ktoś gra w grę, zamiast zagrać w grę. Dziwne to. A, a propos rzeczy, które się dzieją, zapomniałem. G T A sześć wychodzi za niedługo, coraz więcej przecieków mamy. I każdy się tym jara, oprócz mnie, bo ja, ja mam za słaby komputer na G T A sześć. Dlatego się nie jaram. No, a ten natomiast, ten delikwent natomiast jara inne zesy. Spół pierdolony chuj mu w dupę. Gadam z plusakami, chyba potrzebuję leczenia. Zjadłem. Brzuszek najedzony, ucieszony. Tak naprawdę to nie jest ucieszony, bo dałem mu jakieś toksyczne gówno. Zamiast zjeść normalny, pełnowartościowy posiłek. Ale dobra, wra wraz z moimi przyjaciółmi kochanymi chciałem się z wami już pożegnać. Do widzenia.